Dobra. No to lecimy. Taką nam Mazdę oddali, pięknie. Dobra, tam masz jeszcze papierek jakiś ci został, Władziuś. O, cyk. Okej, zamykamy. Załóż sobie kaptur. Tak. I idziemy. A tu zobacz, jaki elektryczny stoi fajny, widzisz?
No.
Świetny jest.
Taki busik.
Taki busik, no. Ups, coś tych Lambo nie widać. Zaraz zobaczymy, czy tu stoją w ogóle. Mam nadzieję, że tak. Widzisz, tutaj zobacz, ma chłodzenie, widzisz, silnika, z tyłu ma silnik.
Ja też mogę?
Tak, pewnie, jasne. Czekaj, Wadziu, jeszcze ci fotkę z nim zrobię. Kaptur zdejmujemy, o, cyk, bo tu jest ciepło przecież. A. Świetnie, widzisz, jaki jest niziutki? Ale ekstra. Który ci się bardziej podoba? Tamten? Dobra, zaraz do niego podejdziemy. Chodź, zobaczymy, jak ma w środku. Tu jakie ma felgi. Co to za rozmiar tutaj mamy? 2, 4, 5 na 35, osiemnastki. Takie skręcane, widzisz? Ale z tyłu ma na pewno szersze. Chodź, zobaczymy. On ma tam większe koła. Patrz. A tutaj ile on ma? Czekaj. Tu jest 335 na 30, osiemnastka. No. Zobacz, jakie ma szerokie kapcie. O, stań tutaj, Władek, z tym tyłem ci zrobię. Ekstra. Zobacz, jakie ma szerokie opony. Widzisz? Zajrzyj sobie tutaj. Grubo. Chodź, zajrzymy do środka. Takiego dzisiaj w gazecie oglądałeś. Pamiętasz tego czerwonego? Hmm. Piękny, nie? Chodź, zobaczymy tego Countacha jeszcze. Czekaj, co tutaj jest napisane?
Też jest niziutki, co? Ten ma jasny środek, chodź. Widzisz? Zobacz, jaki niziutki. Ty jesteś niższy od niego. Stań obok. No, ty jesteś niższy od niego. Ale czad. Zrobiłem ci zdjęcia, później ci wyślę. Jak będziesz chciał. 2, 2, 5, 50, 15. Ten ma mniejsze felgi. Tamten miał 18, a ten ma 15. Zobacz, jakie on ma szerokie opony z tyłu, ten Diablo. Kawał fury. Tu zobacz, ma wloty powietrza do chłodzenia, widzisz? Tutaj tak samo, patrz. I też ma silnik tutaj z tyłu. Tu ma 345 na 35. Też 15. I co, podoba ci się? Świetny, zobacz, ty jesteś wyższy od niego. Widzisz, jaki on jest niski? No, piękny jest. Zobacz, jak się nisko siedzi. Prawie na ziemi. Zajrzyj sobie tutaj. Widzisz? Czekaj, tu ci jeszcze zrobię zdjęcie. Chodź z tej strony, Wodzio. O, tak. Stań. Dobra. Chodź jeszcze poczytamy tutaj o tym. Jeśli tutaj coś jest, ale chyba nie. Chyba tutaj nic nie ma napisane o nim.
Nie ma sprzęgła.
Już widać tam silnik przez te szpary? Coś tam widać, nie? Ale to musi fajnie jeździć, co? No dobra, Władzia, to co? Uciekamy? To chodź. Który ci się bardziej podoba? Tamten jednak, cały czas. A ja myślałem, że powiesz, że Diablo. To jest Lamborghini Diablo. A tamten jest Countach.
A Countach jest szybszy?
Countach jest starszy, wiesz? No chyba jest wolniejszy, wydaje mi się. Nigdy nie sprawdzałem w danych, wiesz? Ale oba są bardzo szybkie. No to chodźmy. I my teraz z Lambo przechodzimy do Mazdy. Z powrotem. To co, wracamy do domu już? Dobra. Wracamy do domu, bo ty masz tam misję. Musisz, stary, wyplakować opony w Maździe. Mam nadzieję, że mi pomożesz z tym, co?
Mhm.
Tu nowe Volkswageny stoją, widzisz? Ale mnie się bardzo podoba ten busik. Ja bym jeszcze podszedł do niego, dobra? Chodź na chwilę. No świetny jest, nie?
Mhm. To jeszcze elektryczny.
I to jest elektryczny. On tylko elektryk wychodzi, wiesz? Tutaj nie ma spalinowych silników. Ale fajowski. Naprawdę mi się podoba bardzo. I ma 400 km zasięgu. Na tych elektrycznych silnikach pewnie kilku. Patrz, jakie ma duże koła, co?
Mhm.
Kurde, co to za rozmiar? 20. Taka jak w Jaguarze mamy. A wiesz, że dziadek w Panamerze to ma jeszcze większy. Dziadek ma 21 cali. No. Chodź, lecimy. Zapinamy się do Mazdy i zaczynamy po kraunie jazdy. Porsche jechało? Pakuj się, baby. Ale czyściutką nam oddali, naprawdę. Ekstra. Tak, spróbuj. Ja ci zaraz tam pomogę z tym, dobra? O, tu sobie to wyjmij, tak. Żeby cię nie uwierało i zaraz ci pomogę. Trzymaj. Nie wiem, czy oglądaliście ten poprzedni film, czy nie, ale okazało się, że ten samochód jest w bardzo dobrym stanie blacharskim. Więc tym bardziej cieszę się, że udało się zabezpieczyć go na kolejne 25 lat.
Zabezpieczony został naprawdę bardzo dobrze. A teraz już wracamy do domu. O, zaraz ci, Władek, zapnę to wszystko. Poczekaj. To lecimy. Jedynka zapięta. Możemy jechać. Władek teraz w roli operatora. Mijamy baza. Fajny, nie?
No.
Ten elektryczny. Naprawdę mi się podoba.
Mi też.
Taki gadżecik. Patrz, jak się myje szyby, widzisz?
No.
Jaki patent mają panowie? Dobra, Władziuś, tu możesz skończyć.